Witajcie w niedzielny poranek. Nagrywam w sobotę i od razu do rzeczy przechodzę. Nagranie może nie będzie zbyt długie, ale sądzę, że powinno być wzmocnione przez inne moje nagranie. Jeżeli ktoś nie pamięta, odsyłam i powtórzę to jeszcze raz. Nagranie ma tytuł Początek w ciszy, ciemności czy w świetle. W tymże programie nagrywam wam moją tezę, do której doszedłem w wyniku właściwie wieloletnich rozmyśleń na ten temat istnienia tej pierwotnej naszej świadomości. Gdzieżeż ona była, jeżeli w ogóle można powiedzieć gdzie, w co wątpię. I stawiam w tej audycji tezę, że początek wcale nie był w świetle, że to światło zostało wytworzone. I nie wiem, jak to się stało, że nie zauważyłem tej wiadomości, którą przekazują nam starożytne pisma, a właściwie szczególnie Księga Rodzaju. I oto dostaję jako pomoc od pana Leszka maila, w którym takie zapytanie pada. I bardzo ci, Leszku, dziękuję, bo to jest... Nie wiem, jak to się stało, że ja to przeoczyłem. Widocznie za mało, za krótko czytam Biblię i za mało razy ją przeczytałem, żeby... Albo miałem, nie wiem, jakąś zaćmę na oczach. Przeczytam maila, którego otrzymałem i zaraz do niego będziemy się odnosić. Cytuję. Mam pytanie, na które jeszcze nie znalazłem odpowiedzi. Może pan zechce mi pomóc, o co bardzo proszę. W Księdze Rodzaju dnia pierwszego Bóg stwarza światło. Cytat. Bóg powiedział, niech się stanie światłość i stała się światłość. Bóg widział, że światłość była dobra i oddzielił Bóg światłość od ciemności. Nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. I nastał wieczór i poranek, dzień pierwszy. Koniec cytatu z Biblii. <clears throat> Dalej mail. Potem dnia czwartego Bóg stwarza ponownie światło. Potem Bóg powiedział, niech się staną światła na firmamencie nieba, by oddzielały dzień od nocy, i niech stanowią znaki, pory roku, dni i lata, i niech będą światłami na firmamencie nieba, aby świeciły nad ziemią. I tak się stało. Bóg uczynił dwa wielkie światła. Światło większe, aby rządziło dniem, i światło mniejsze, aby rządziło nocą, oraz gwiazdy.
Bóg umieścił je na firmamencie nieba, aby zaświeciły nad ziemią, żeby rządziły dniem i nocą i oddzielały światłość od ciemności. I Bóg widział, że to było dobre. Nastał wieczór i poranek, dzień czwarty. Rozumiem, po co te światła z dnia czwartego, które Bóg stworzył, ale już dnia pierwszego nazwał Bóg światło dniem, a ciemność nazwał nocą. Dnia czwartego znów jest, że światła powstały, by oddzielały dzień od nocy. Tylko po co, skoro światło już było dnia pierwszego i dobre, jak stwierdził sam Bóg. Jako znaki, które miały stanowić, czyli pory roku, dni i lata, to jest okej, ale nie zgadza się oddzielenie dnia od nocy, bo światło już było dnia pierwszego. Pisałem do trzech tak zwanych znawców Biblii i żaden nie odpisał. Co pan o tym sądzi? Może przejdźmy, Leszku, bo ja też na pan Leszek zasugerowałem się. Nie panujmy sobie, odpuśćmy sobie te tytuły, bo one są nam nienależne przede wszystkim. Więc odpowiadam. <clears throat> Wygląda na to, że mamy tutaj do czynienia z opisem dwóch stworzeń. Pierwsze pierwotne, które proponuję właśnie w tej audycji, Początek w ciszy, ciemności czy w świetle, w której sugeruję podział pierwszego źródła na to, które było nieruchome. W związku z tym, jeżeli było nieruchome, to nie mogło emitować również światła ani dźwięku, jak brzmi inna propozycja, też zresztą bardzo przydatna w niektórym tłumaczeniu, bo właściwie każde zjawisko falowe, do którego byśmy to porównali, odzwierciedla nam stan potencjału, czyli nieruchomego źródła tej pierwszej świadomości oraz stworzenia rzeczywistości w konsekwencji również i naszej. Więc idąc za tym tokiem myślenia, podkreślam jeszcze raz, to jest moja propozycja. Wielu myślicieli nie zgadza się ze mną i mają do tego prawo. Mało tego, ludzie bliscy mi, z którymi niekiedy konsultuję swoje przemyślenia, także mają wątpliwości do tej tezy. Ja co do niej nie mam, dlatego że żadne alternatywne wyjaśnienie potencjału i pierwszego stworzenia, pierwszego podziału źródła nie istnieje, nie doszło do mnie, nie znalazłem. Nie znalazłem odpowiedniej propozycji, która by wyjaśniała, skąd się wziął ruch na przykład.
I teraz, mając na uwadze właściwości w ogóle światła jako takiego, wiemy, że musi światło zostać wyemitowane. No ale skąd może zostać wyemitowane? Jeżeli musi zaistnieć, no w naszej fizyczności to jest dość łatwe, może być absorbowane lub emitowane. I emisja na przykład fotonu wiąże się ze zmianą energetyki elektronu, tak? Jest bardzo proste. W każdej książce do fizyki, do podstaw fizyki będzie to napisane. <clears throat> I widzimy to. I to nam kreuje naszą rzeczywistość w postaci wyświetlenia. Holograficznego, co prawda, więc nieprawdziwego, ale dla nas jest ono bardzo odczuwalne i można je pomylić ze światem rzeczywistym. Tylko trzeba zastanowić się, jeżeli nie było światła, to co było? I odwrócić słynną propozycję, bodajże Jiddu Krishnamurti bardzo często cytował, być może to też od kogoś zapożyczył, ale nie dochodziłem źródła, prawdę mówiąc. I on podaje taki przykład, że do ciemnego pokoju można wnieść odrobinę światła, na przykład świeczkę czy zapałkę, nie pamiętam, co on tam podaje jako tą źródło światła, i to pomieszczenie się rozświetli. Ale nie można tego zrobić na odwrót. Nie można wnieść odrobiny ciemności do jasnego pokoju i żeby ten pokój przygasł, nawet odrobinkę. Wygląda na to, w związku z tym, że Krishnamurti się mylił. Nadrzędność ciemności jest w tym momencie oczywista, ponieważ to z niej wynika światło i ono pełni rolę drugorzędną, rozświetlającą ciemności, czyli pada światło na potencjał. Potencjał zaczyna być uruchamiany, ale źródłem tego potencjału jest nicość, bezruch, bezdźwięk i także ciemność. Więc w pierwszym dniu stworzenia według Księgi Rodzaju mamy opis tego, co wam przedstawiam właśnie. Bóg, skoro musiał stworzyć światłość, to gdzie był? W jakich warunkach, może bardziej ściśle, bo gdzie to wiadomo, że wszędzie. Musiał istnieć w ciemności.
Inaczej nie byłoby potrzeby stwarzania światła. To przecież tak logiczne, że bardziej logicznego wywodu chyba nie da się zrobić już. Natomiast kolejne stworzenie, obawiam się, że jest to opis albo dwa połączone opisy, taka kompilacja stworzenia naszego świata holograficznego, czyli władca światła, niosący światło, tym razem zastępuje prawdziwego Stwórcę, prawdziwego Boga. I jak wiemy i podejrzewamy, wielokrotnie mówiłem o tym, uzurpuje sobie prawo do tronu boskiego, to on stawia nam na firmamencie nieba te figury świetliste. I to on dzieli noc, dzień, ale nasz ziemski. On wyznacza dni, pory roku, lata, zjawiska przyrodnicze. Czyż nie tak? Chyba się nie mylę. Cytuję dla powtórzenia: niech będą światłami na firmamencie nieba, aby świeciły nad ziemią. Czyli pierwszy opis to opis oddzielenia bezruchu i wydzielenia części siebie jako ruch, jako fala elektromagnetyczna i światło w związku z tym. Przypominam, że w badaniach Corrado Malangi dusza przedstawia się jako matryca światła, ale od razu zaznacza tego światła, którego nie widzicie. Natomiast władca hologramu jest władcą jedynie mizernej części tego światła. I z niego właśnie robi nam teatr świateł na firmamencie. Z drugiej strony należałoby się zastanowić nad tym, czym jest ten firmament. Czy tak jak starożytni i ponownie w epoce oświecenia malowali firmament jako kopułę, wiele map, które obejmują nieznane dla nas kontynenty, poza naszym wzrokiem, poza Antarktydą, mapy, które pokazują kopułę i krążące na kopule obiekty świetlne, słońce, księżyc, planety, gwiazdy. Trzeba by było zadać to pytanie. Czemu oni to namalowali? Można powiedzieć, no tak, zacofani, nie mieli teleskopów, chociaż akurat teleskop to dość wczesny wynalazek. Wcale tak nie jest. Obserwacja nieba przez starożytnych też bez instrumentów się odbywała i jakoś nieźle sobie radzili z tym. <clears throat> Więc nie jest to chyba zarzut nie do odparcia.
Natomiast należałoby przyglądnąć się w szczególności na to, że to, co my widzimy, czyli ten wycinek fali elektromagnetycznej, nawet w sensie samej emisji ze Słońca, jeżeli założymy, że Słońce jest ognistą kulą, czymkolwiek jest, to można tutaj rozważyć oczywiście, że jest to wielki reaktor jądrowy, tak jak proponuje nam oficjalna nauka, albo też sztuczne źródło światła, albo cokolwiek innego. Niezależnie od tego emisja tego światła występuje. Nasze oko jest w stanie dostrzec niewiele ponad 1/4 tej emisji. Więc w praktyce jesteśmy ślepi nawet na to. Bodajże to jest 28% wszystkich emitowanych fal świetlnych ze Słońca do nas tyle dociera. Więc nie widzimy tego i być może jest to jeszcze mniejszy podzbiór tych fal, które dusza przedstawia nam <clears throat> jako pasmo, którego my nie widzimy. Natomiast musimy wziąć pod uwagę jedno, że istoty, które wytworzyły ten hologram, pomogły lub współpracowały albo i to, i to w stworzeniu naszych ciał, warunków przyrodniczych, wszystkiego, co wydaje nam się prawdziwe, co dotykamy i smakujemy, są z natury rzeczy wydelegowane przez kreatora pierwszego, przez źródło początkowo, a później kreatora pierwszego. To na webinarach było. Jak ktoś nie uczestniczył, to postaram się pokrótce to wyjaśnić, ale w innym nagraniu. <clears throat> Jeśli tak jest, to te istoty nie zostały wyposażone w ten element duszy. Dlaczego tak twierdzę? Ponieważ dusza sama siebie przedstawia jako istotę, nawet nie istotę, jako coś ponadwymiarowego i ponadczasowego. Pytania do duszy na temat czasu, ile lat masz, jak długo istniejesz, który jest dzień dzisiaj, nie pozostają bez odpowiedzi, ponieważ ona kompletnie nie ma na ten temat żadnego pojęcia. W związku z tym nie mogła wytworzyć czwartego dnia ciał niebieskich, jakie przyzwyczailiśmy się nazywać, do tego, żeby wyznaczały dni, godziny i pory roku.
To jest niemożliwe. W związku z tym nie mamy do czynienia z Bogiem, tylko z uzurpatorem. W tym czwartym dniu wchodzi, oczywiście w czwartym dniu według tej opowieści biblijnej, <clears throat> wchodzi uzurpator, który chce zastąpić Boga, przedstawić nam się jako Bóg i może czynić najwyraźniej wielkie rzeczy, czyli stworzyć źródła światła, umieścić je na firmamencie. Stwierdzenie co najmniej techniczne, jak dla mnie. Następna rzecz. Stwierdza, że one miałyby rządzić dniem, nocą i innymi interwałami czasowymi. A no, dusza tego nie robi. Kto robi w związku z tym? Element duchowy. Ten fragment naszej rzeczywistości, który oczywiście również jest w nas i właściwie w całym stworzeniu, które widzimy dookoła, we wszystkim, nawet w kamieniu. I ten element czasu jest już dla ducha oczywisty. On ma o tym pojęcie. Komponent świadomości duchowy nie ma pojęcia o przestrzeni. A nie ma dlatego, że to on jest tą przestrzenią, wypełnia całą tą przestrzeń naszego stworzenia, tego widocznego, o którym mówimy. Więc niosący światło, jako, jak wspomniałem, nieposiadający duszy, tylko on mógł takie światła uczynić i zawiesić na firmamencie i zacząć odmierzać czas. I to jest początek mitologicznego Kronosa. Jakbyśmy powiedzieli troszeczkę w spolszczonym stylu Chronosa i porównali do chronometru i zegarka, to sprawa wydaje się troszeczkę bardziej czytelna, mam nadzieję. Ja się skupiam, żeby to jak najprościej wytłumaczyć. Dla mnie jest to oczywiste, ale pomyślcie o tym. Mamy dwa stworzenia w księdze, która przez dwie duże religie monoteistyczne uznana jest za świętą. Gdyby nie było tutaj schowanej informacji dla mnie, dla ciebie, dla nas, To by jej po prostu nie można było przeczytać. Nie byłoby jej tu. Oni nam mówią prawdę. Muszą mieszać prawdę z kłamstwem z jakiegoś trudnego do określenia powodu. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Wielu ludzi dostrzega jakiś kosmiczny układ, pakt, zobowiązanie, zasady gry. Ja bym bezpiecznie pozostał przy stwierdzeniu zasady gry. Całe oszustwo, które istnieje wokół nas, uplecione jest ze światła. Światło, jak wiemy, to właściwie czyste zjawisko falowe, niosące informacje. Co do tego nie ma żadnej wątpliwości, że światło jest informacją. A wiemy, i można to udowodnić na równaniach fizycznych, że informacja jest natury energetycznej. Jest energią. Do tego, jeżeli dołożymy znane i oczywiste, drukowane nawet na koszulkach, na t-shirtach, równanie einsteinowskie E równa się mc kwadrat, gdzie teraz fizycy proponują skreślenie stałej czasu, bo po pierwsze okazała się niestała, czyli prędkość czasu ponownie zmierzona w najnowszych badaniach okazuje się, że jest różna niż poprzednie badania, więc nie jest już stałą kosmiczną, nie można tego przyjąć. A po drugie, po skreśleniu tego c do kwadratu, czyli czasu do kwadratu, pozostaje nam bardzo proste i eleganckie równanie energia równa się masa. I my jesteśmy stworzeni właśnie z energii. A nośnikiem tej energii w tym przypadku, w naszym wycinku tutaj rzeczywistości ziemskiej, jest masa. Jesteśmy reprezentowani przez masę za pomocą światła, utwardzonego światła. Należałoby się inne nagranie w ogóle na ten temat, ale najnowsze badania nad informacją dowodzą temu, że informacja również posiada masę. Czyli każdy nośnik informacji, który został zapisany, jest cięższy, dosłownie cięższy niż suma nośnika i zapisu, czyli waga kartki i atramentu, który zapisał informację. Te sumy się nie zgadzają. Teraz mamy takie narzędzia, które mogą to mierzyć bardzo precyzyjnie. Co więcej, nośnik informacji cyfrowy, taki jak dyski na przykład magnetyczne, okazuje się, że też tą właściwość zdradzają. I tu mamy bardzo, naprawdę bardzo duży problem w tej chwili z odwróceniem myślenia, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Od nauki, która do tej pory nie zdradziła nam najważniejszych rzeczy o naszym stworzeniu, ale każe nam mierzyć i produkuje, tak jak w poprzednim słuchowisku wspomniałem, naukowców, inżynierów, magistrów, doktorów i profesorów, którzy posługują się prawdziwą wiedzą, ale niepełną. Ale stawiają opór wobec nowej wiedzy. No, trzeba będzie odpowiedzi na ten temat poszukać. Więc podsumowując, na pewno ten opis nie ma żadnej, ja nie mam żadnej wątpliwości, dotyczy dwóch stworzeń. Stworzenia pierwotnego naszego wszechświata oraz oszustwa, w którym my żyjemy, ponieważ istota duchowa, a nie duszowa, niosąca nam to światło, z tego światła tylko na podstawie znanych już wzorców wcześniejszych mógł utworzyć, bo istoty nieduszowe nie są w stanie kreacji. Nigdy nie były i nigdy nie będą. Nie mogą czegoś wymyśleć nowego. Mogą powtórzyć lub pomniejszyć poprzednie, nazwijmy to dla wygody, wynalazki, takie jak pierwsze stworzenie, i posługiwać się nimi, układać, przekładać, skracać, wydłużać, chociaż z wydłużaniem słabo im idzie, raczej skracać. Więc drugi opis jest na pewno opisem oszustwa. No i oczywiście, że przydatne jest liczenie, tak jak wspomniał Leszek w swoim mailu, oczywiście, że przydatne jest liczenie dni, godzin, lat, pór roku i tak dalej. <clears throat> Ale miejmy na uwadze to, że to zostało stworzone sztucznie i na pewno po to, żeby nas w tym zamknąć. Ponieważ my, dzieci prawdziwego Boga, to my jesteśmy kreatorami.
Żeby pozbawić nas możliwości powrotu do naszego domu, trzeba nas zamknąć właśnie w takim teatrzyku. Postawić parę luster, puścić trochę dymu, trochę świateł. A to dalej jest tylko lustro i dym, magiczna sztuczka, na którą nabieramy się od tysięcy lat, od eonów właściwie. I nic z tego nie wynika. Jeśli miałoby wyniknąć, już by wyniknęło. Więc odkrywamy, jak widzicie, coraz to nowsze karty przysłonięte, ale były przed nami. To właśnie ten dym i lustra, pośpiech, strach, brak uwagi, również w moim przypadku, zasłania nam prawdę, która leży przed nami i jest w nas. Polecam każdy rodzaj tłumaczenia Księgi Rodzaju, żeby sprawdzić, jak to jest przedstawione i nie wierzyć. Nie wierzyć temu, co ja mówię, nie wierzyć nawet Leszkowi. Ja sprawdziłem w innych wydaniach. Nie, czasami jest drobna zmiana, ale sens jest zachowany. Mamy dwa stworzenia. Przy czym jedno jest prawdziwe, a drugie to wydzielenie podzbioru, klatki i zamknięcie nas pod firmamentem, czymkolwiek jest. Po to, żebyśmy się stąd nie wydostali. I sobie po prostu tutaj grali w Simsy na przykład. Zostawiam wam pod rozwagę ten problem. Piszcie w komentarzach, co wy na to. Szczególnie będę wdzięczny za komentarze, które wniosą coś nowego lub jakąś inną propozycję. Być może będzie warto się nad nią pochylić. I jeszcze raz proszę was, posłuchajcie mojej propozycji. Początek w ciszy, ciemności czy w świetle. Jest na kanale WDW. Dawno to już nagrałem, to będzie chyba ponad rok. Miało to nagranie. Taka ładna pętelka jest, coś na kształt pętli Mobiusa, ale z trzema pętelkami. Niebieskie tło. Znajdźcie i posłuchajcie jeszcze raz.
Czy to się przypadkiem aby wam nie klei? No i do usłyszenia za tydzień. A może i wcześniej, bo w przygotowaniu mam na prośbę uczestników webinaru, ale na użytek wszystkich, którzy nie uczestniczą w tym w webinarach, więc będzie dostępna niebawem forma krótsza, wolniejsza integracji świadomości. Integracja świadomości jest na tyle ważna dla nas, ludzi duszowych, ponieważ prowadzi do odporności na te istoty, które duszy nie mają. Odporności na różne rzeczy. Na wpływ przede wszystkim, jaki oni mają na nas, na nasze życie, na nasze zachowanie, na bardzo wiele aspektów. Więc będzie łatwiejsza, bardziej strawna wersja. Dostałem już tłumaczenie, już mam na mailu i jak dobrze pójdzie, to dzisiaj, jutro jeszcze to nagram, a kiedy będzie emisja, to zobaczymy. No, trzeba tam zrobić obrazek, postaram się jak najszybciej, żebyście mieli do dyspozycji. Oczywiście poprzednia wersja także jest aktualna i integracja świadomości Corrado Malangi także polecam, ale jest podobno za szybko mówię, więc postaram się nieco zwolnić i ze spokojem poprowadzić Was. No to powiedzmy, że będzie taki rodzaj trochę medytacji, w każdym razie podobny styl. Zachęcam, śledźcie WDW, powinno w połowie tygodnia się pojawić. Do usłyszenia za tydzień lub w medytacji.